Dzień dobry Państwu. Dzidek teraz kłania się. Nowakowo. Zapraszam Państwa na podróż wzdłuż rzeki Elbląg. No i tak jak mówię, jak jedziemy właśnie teraz most, nowy most obrotowy i pojedziemy aż do Nowego Batorowa i chcę Państwu pokazać, jak wypadł remont drogi właśnie w Nowym Batorowie. O ile tutaj w Nowakowie droga jest bez zarzutu, nie ma co narzekać, natomiast tam w dalszej części ta droga była, powiedzieć tak delikatnie, zła, to powiedzieć nic, ona była fatalna. Dziury po 30-35 cm, naprawdę było można koło urwać, nie łatwo, nie trudno było o jakiś taki wypadek. Natomiast w tej chwili, połowa października, ja byłem ostatnio kilka dni temu i właśnie łatali tą drogę. Ja jestem bardzo ciekawy, jak droga właśnie przebiegająca od Nowakowa wzdłuż rzeki Elbląg do Nowego Batorowa właśnie w tej chwili wygląda. Myślę, uważam, że już powinny być te prace wykonane. To nie były tam jakieś dużo tych dziur, natomiast te dziury były bardzo głębokie, bardzo niebezpieczne i uważam, że taki stan rzeczy dłużej nie mógł trwać. Te dziury powinny być wcześniej uzupełnione, bo naprawdę, no ciężko mi powiedzieć, ja tam tutaj w Nowakowie nie mieszkam, natomiast myślę, jestem przekonany, że tutaj nie jeden był taki przykry incydent związany właśnie z tą drogą. Także jedziemy spokojnym tempem wzdłuż w tej chwili Nowakowa, wzdłuż rzeki Elbląg. Ja przyjechałem do Nowakowa z myślą, że uda mi się troszeczkę dronem polatać, coś tam nagrać. Natomiast na chwilę obecną, no ledwo przyjechałem, także to jest pierwsze moje kroki w Nowakowie w dniu dzisiejszym, a zaznaczam, jest w dniu dzisiejszym, mamy dziś 18 październik 2024 roku. Ten film pewnie opublikuję za jutro, może pojutrze, no ciężko powiedzieć, tak na bieżąco też przecież nie będę publikował 5 czy 6 filmów dziennie, no i niektóre filmy niestety muszą poczekać kilka dni. Myślę, że na aktualności zbytnio mocno nie stracą. Skręcamy w tej chwili w prawo i to jest właśnie, będziemy mieli już niedługo Nowe Batorowo. Natomiast ta trasa, tutaj pierwsza taka dziura, rzeczywiście ta droga była w stanie takim bardzo złym.
I te wszystkie maszyny, które poruszały się podczas budowy tego kanału, można powiedzieć, właśnie doprowadziły do tego, że ta droga była tak samo przyjezdna. Natomiast widać, że na chwilę obecną te wszystkie dziury, które tu były, o proszę bardzo, po prawej stronie pogłębiają, czyli będę mógł gdzieś tam zaparkować i coś tam nagrać. W każdym bądź razie te wszystkie dziury, które właśnie były na tej drodze, zostały usunięte, praktycznie zostały, można powiedzieć, załatane. No i jedzie się przynajmniej, można powiedzieć, w stopniu zadowalającym. Ta droga nie jest tam jakaś wybitnie, świetnie może zrobiona, ona po prostu jest odnowiona i to jest droga stara, ten asfalt jest stary, nierówny, ale to jak mówię, tutaj jest bardzo mały ruch, no i też nie ma sensu chyba wszystkiego remontować, wszystkiego od nowa robić. Myślę, że mieszkańcy tej miejscowości powinni być w tej chwili już usatysfakcjonowani takim stanem rzeczy, takim stanem właśnie drogi. Jest to droga, która w zupełności jest przyjezdna. Teraz można powiedzieć, nie ma co narzekać. Także poruszamy się, proszę Państwa, wzdłuż rzeki Elbląg. No i tak jak mówię, no nic tutaj nie ma żadnego takiego zagrożenia. Ja pamiętam, za zakrętem jeszcze 100 metrów chyba była taka głęboka dziura, żeby naprawdę jakby się wjechało w tą dziurę, to gwarantuję Państwu, że koło urwane, ale no widzę, że te wszystkie dziury, które tutaj były, zostały załatane. Także proszę bardzo, tutaj o tej dziurę właśnie mówiłem, co przyjechaliśmy, ona była bardzo głęboka, 35 centymetrów około, także wszystko jest teraz, można powiedzieć, przyjezdnie, można bezpiecznie jechać autkiem. Oczywiście zawsze może być lepiej, natomiast w tej chwili nie ma co narzekać, nie ma się do czego przyczepić, jest fajny przejazd i no i tyle. Także tak to wygląda. Tutaj część widzę, część sprzętu stoi nieużywana, natomiast tak do tego wału to ciężko powiedzieć mi, dlaczego, co się dzieje. Nie chcę tutaj sądować, nie opierając się na jakichś tam przesłankach. Natomiast polecę dronem i z pewnością coś tam zobaczę. Przyjeżdżając właśnie mówiłem Państwu, że gdzieś tam trwają prace. Zdaje się, bliżej Elbląga są prace, więcej. Postaram się dzisiaj pojechać może, tym bardziej, że mam trochę tych baterii jeszcze wolnych i mam co zużywać, że tak powiem. Także dojeżdżamy praktycznie do końca naszej podróży. Ja tu zawrócę i będę już udawał się do tego miejsca, gdzie właśnie odbywało się pogłębianie rzeki Elbląg. Tu też, proszę bardzo, ładnie dziury pozaklejane. No i oby to wszystko było odpowiednio. O, w oddali widzę, że również coś tam się odbywa. Zaraz Państwu pokażę. Coś się odbywa, dziury kleją, także wzięli się za to całkiem poważnie. Ja w tej chwili już będę się cofał. Zrobię jeszcze krótką przejażdżkę powrotną, ale to już krótka, parę sekund i będę kończył relację taką samochodową z drogi biegnącej wzdłuż rzeki Elbląg. Proszę bardzo, słońce świeci dzisiaj, piękna pogoda jesienna. Będąc dziś rano na mierzei, wiaterek był taki dosyć zimny, chłodny, natomiast te słoneczko jak się podniosło, teraz rzeczywiście jest bardzo taka typowo polska złota jesień. Słoneczko świeci, słońce właśnie, to jak mówię, słońce, pięknie słońce świeci, bardzo, może nie to, że ciepło, ale taka przyjemna, przyjemna pogoda. No oprócz tego ten taki lekki wiaterek, ale ten wiaterek specjalnie chyba nie jest jakiś tam mocno uciążliwy. Także pozdrawiam serdecznie widzów. Zapraszam do subskrypcji kanału Dzidek Teraz oraz do łapkowania mojego filmu, czy moich filmów. No i w razie czego zawsze można zapytać się o cokolwiek w komentarzu, czy sprawa dotyczy tego filmu, czy też innych filmów moich na moim kanale. Także pozdrawiam serdecznie, życzę miłego dnia. Dzidek Teraz, cześć.